Gwiazda rolnika wystąpiła w innym programie. Możecie ją kojarzyć z uwielbianego hitu T V P. Nowy sezon kultowego programu Rolnik szuka żony dopiero się zaczął, ale po pierwszych dwóch odcinkach emocje zaczęły sięgać zenitu. Teraz do widzów dotarły nieznane wcześniej informacje o jednej z gwiazd tego sezonu. Nowy sezon kultowego programu Rolnik szuka żony. Nowa edycja kultowego programu Rolnik szuka żony nie przestaje zaskakiwać. W najbliższą niedzielę widzowie T V P zobaczą kolejny odcinek, który jak zawsze dostarczy ogromnych emocji. Format od lat cieszy się niesłabnącą popularnością, emitowany od dwa tysiące czternastego roku show prowadzi niezastąpiona Marta Manowska, a historie uczestników często kończą się prawdziwymi miłościami, ślubami i powiększeniem rodzin. Oczywiście nie brakuje też dramatów i nieoczekiwanych zwrotów w akcji, które sprawiają, że każdy sezon jest inny od poprzedniego. czternastego września wystartowała najnowsza edycja, w której o miłość walczą Roland, trzydzieści siedem lat, Barbara, trzydzieści dwa lata, Krzysztof, dwadzieścia osiem lat, Arkadiusz, dwadzieścia cztery lata i Gabriel, trzydzieści jeden lat. To właśnie oni zdobyli najwięcej listów od kandydatów i kandydatek. Nowy sezon rolnika dopiero się zaczął, a już zaskakuje. W tym sezonie czterech rolników i jedna rolniczka postanowili postawić wszystko na jedną kartę. Szukają miłości w otoczeniu telewizyjnych kamer, z prawdziwym pragnieniem znalezienia partnera na całe życie. Już po pierwszych odcinkach widać było, że zaczyna iskrzyć między niektórymi uczestnikami, a emocje sięgają zenitu. Szczególną uwagę widzów przyciągnął dwudziestoczteroletni Arek, który do swojego gospodarstwa zaprosił trzy kobiety, Julię, Aleksandrę i Patrycję. I to właśnie Julia wzbudza obecnie największe zainteresowanie fanów rolnika. Nie tylko dlatego, że coraz wyraźniej staje się faworytką młodego rolnika, ale też przez zaskakującą przeszłość, która właśnie wyszła na jaw. Tego nikt się nie spodziewał. Gwiazda rolnika wystąpiła w talent show. Jak się okazało, Julia ma już doświadczenie przed kamerami. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, mając zaledwie czternaście lat, wzięła udział w muzycznym show The Voice Kids.
To właśnie tam swoje kariery zaczynały Roksana Węgiel i Viki Gabor. W sieci wciąż można znaleźć zdjęcie z castingu, na którym widać młodziutką Julię pełną marzeń o scenie i muzycznej karierze. Choć nie udało jej się wtedy osiągnąć wielkiego sukcesu, to właśnie tam zdobyła pewność siebie i obycie z kamerą, które dziś procentują w Rolniku. Fani nie kryją zaskoczenia w związku z tą historią, a jedno jest pewne, Julia z Rolnika, choć dopiero zaczyna swoją przygodę z popularnością, to historia jej i Arka może być jedną z najciekawszych w tej edycji programu.